Interesujesz się rozwojem, nie? Uświadamiasz sobie nowe rzeczy, rozumiesz więcej, rozumiesz więcej, rozumiesz więcej, rozumiesz więcej. Intelektualnie czytasz, słuchasz, rozumiesz więcej, wiesz, jak działa ten związek na wysokim poziomie, wiesz, jak wygląda zaawansowana miłość, wiesz, jak funkcjonuje człowiek na zaawansowanym poziomie, wiesz, jak się zachowywać na zaawansowanym poziomie, rozumiesz wszystkie te detale, rozumiesz to mentalnie, intelektualnie rozumiesz to wszystko. I mentalnie znajdujesz się tam, w tych fantastycznych rzeczach, w tym fantastycznym związku. Już myślisz, że możesz te wielkie rzeczy i rozumiesz to wszystko, jesteś tam mentalnie. I życie sprowadza cię z powrotem do tego, gdzie naprawdę się znajdujesz. Emocjonalnie nie jesteś tam. Mentalnie jesteś 100 kroków do przodu, emocjonalnie jesteś 100 kroków do tyłu. Emocjonalnie nie jesteś w stanie przetworzyć tego jednego prostego problemu, który masz przed sobą. Masz do odegrania pewną kłótnię w swoim związku. Masz do odegrania pewną trudną rozmowę. Musisz wynegocjować coś, musisz dogadać się, spróbować się dogadać. I to będzie trwało, i będziesz próbował się dogadać, i będziesz pracował nad tym związkiem, i będzie ciężko. I gdy to widzisz, gdzie się naprawdę znajdujesz, co musisz naprawdę zrobić, co masz przed sobą do zrobienia, w porównaniu do tego, gdzie ty się znajdujesz mentalnie, w tym fantastycznym związku i w fantastycznych rzeczach, to wydaje się ekstremalnie negatywne. Ekstremalnie negatywne. Naoglądasz się wszystkich tych filmów. Fantastyczne to, fantastyczne to, można, można, rozumiem, wiem, jak to działa, wiem, kompatybilność, wiem, jak się zachować w związku, żeby było idealnie, wiem to wszystko. Ale emocjonalnie nie jesteś tam, jesteś 100 kroków do tyłu. Jeszcze nie przetworzyłeś tego problemu, jeszcze nie... Wiesz, ile jeszcze musisz przeżyć. Wiesz, jaką karmę masz? Wiesz, ile musisz przeżyć, jaką drogę, jakie ciężkości, jakie negatywne emocje, ile musisz jeszcze przeżyć, żeby dojść tam? Rzeczywiście? Emocjonalnie, żeby być w tym miejscu? Gdzie mentalnie już jesteś? Sporo. Możesz, wiesz co? Możesz wejść w pozytywność. Jak? Udawać. Możesz zacząć się śmiać. Śmiejesz się. Jest fajnie, jest fajnie. Ignorujesz wszystkie rzeczy, które się dzieją w twoim życiu, ignorujesz się i uśmiechasz. I fizycznie tak może w pewnym sensie może trochę szczęścia czujesz, bo tak ignorujesz pewne rzeczy i się uśmiechasz. Ale nie jesteś tam emocjonalnie. Nie jesteś tam. To nie jest prawdziwe. To jest udawane. Mentalnie wiesz, jak się uśmiechać. Mentalnie wiesz, co sobie powiedzieć, żeby się czuć dobrze. Ale emocjonalnie nie jesteś tam. I wiele razy życie cię ściąga z powrotem Do tego, gdzie się naprawdę znajdujesz i mówi ci, hej, ty masz tutaj tą sprawę do załatwienia. Ten krok tutaj musisz zrobić, który będzie wyczerpujący emocjonalnie. Ale ty co robisz? Patrzysz się na to i porównujesz to do tego, gdzie jesteś mentalnie. Do wszystkich tych rzeczy, o których myślisz cały czas, że fantastyczny związek, fantastyczne to, zrobię to, te wielkie rzeczy, wysokie wibracje. Mentalnie ty jesteś w 5D, super miłość, ale emocjonalnie nie jesteś tam. I przez to, że kontrastujesz to, gdzie naprawdę się znajdujesz, to brudne coś, co masz do zrobienia, z tym, gdzie mentalnie cały czas siedzisz, to tutaj wydaje się okropne. I nie chcesz się tym zająć nawet. I dla wielu ludzi takie październiki, jak ten ostatni teraz, pokazują to. Pokazują ci, ej, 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 emocjonalnie jesteś słabszy. Mentalnie wiesz, co zrobić, wiesz, jak wszystko działa, ale nie. Emocjonalnie jesteś słabszy. Musisz popracować z pewnymi rzeczami. Musisz się zająć pewnymi innymi rzeczami. Bo nie jesteś w stanie kochać tak, jak myślisz, że możesz. Ty chcesz kochać w pewien sposób. Ty rozumiesz intelektualnie, jak powinno się kochać na zaawansowanym poziomie. Ale jak przychodzi co do czego, to nie możesz wygenerować prawdziwej tej miłości. Nie wychodzi ci naturalnie. Udajesz to, bo nie jesteś tam emocjonalnie. Mogę ci powiedzieć, wiesz co, człowieku, jak poznajesz nową osobę i widzisz, że ta osoba mówi ci same negatywne rzeczy o swoim byłym, to jest czerwone światełko. Bądź ostrożny. Jeżeli poznajesz osobę i ta osoba cały czas marudzi na swojego byłego albo na swoją byłą, cały czas mówi, że to jego wina, że to ta osoba mnie zniszczyła i zrobiła mi to i zrobiła mi tamto. Gdy widzisz to, to zrozum. Ta osoba przeniesie to samo na ciebie. Tak samo będzie w pewnym momencie mówiła o tobie. Że to twoja wina, że to ty, że to ty, że to ty, że to ty. Ta osoba nie bierze odpowiedzialności. I ty to słyszysz i mówisz, a rozumiem intelektualnie, że to jest wyższy poziom, jak jesteś w stanie powiedzieć o swoim byłym, nawet jak cię skrzywdził, że to była spoko osoba, przeżyłem to, co musiałem przeżyć. Rozumiesz to intelektualnie, że jak powiesz te rzeczy, to jest takie lepsze, to są wyższe wibracje. I robisz to. I może poznajesz pewną osobę i sam robisz to. Mówisz o swoim byłym, o swojej byłej, mówisz pozytywne rzeczy, bo wiesz, że to są dobre wibracje, nie? Ale wewnątrz nie czujesz tego. Czujesz żal może do byłej albo do byłego. Nie jesteś tam rzeczywiście emocjonalnie. Ty jesteś tu. Zostaw tu 5D. Wiesz, ile musisz jeszcze przeżyć, żeby dojść tam? Przez to, że intelektualnie tam jesteś, to myślisz, że możesz to tam być. Nie. Emocjonalnie musisz przejść przez pewną drogę. Jak nie będziesz myślał o tym fantastycznym związku, o tych fantastycznych, wielkich rzeczach, do których nie możesz dojść teraz, nie jesteś nawet blisko, To zaakceptujesz to, że okej, masz takie wyzwania tutaj, zajmiesz się nimi, popracujesz z tym związkiem, popracujesz z tym, popracujesz z tym i możesz enjoyować też swoje życie. Samo to, że myślisz o tych fantastycznych rzeczach za bardzo, cały dzień, mentalnie jesteś 100 kroków do przodu, to powoduje ci więcej nieszczęścia. Na koniec dam jeden przykład, żebyś to zrozumiał, żeby przybić to. Pewien mężczyzna napisał mi maila, powiedział mi, uświadomiłem sobie, <laughs> zrozumiałem. Mam ekstremalny strach przed odrzuceniem. Boję się odrzucenia panicznie. Przeraża mnie odrzucenie. I wiesz, co to powoduje? To powoduje, że w związkach nie mam granic osobistych, zgadzam się na wszystko. Jak rzeczy mi się nie podobają, jak coś mi nie pasuje, to nie mówię tego, bo boję się, że stracę tą bliskość. Boję się, że ta osoba się wycofa i się zdenerwuje. A jak się zdenerwuje, to może się wycofać i stracę tą osobę. Jak się skrzywi na mnie, jak się trochę zdenerwuje ta osoba, to stracę ją. Tak bardzo boję się tego wycofania się, tego odrzucenia, tego, że stracę tą bliskość, że się zgadzam na wszystko. Pozwalam ludziom burzyć moje granice. Jesteś słaby emocjonalnie. Nie jesteś w stanie wytrzymać tego odrzucenia. Nie jesteś w stanie, nie jesteś w stanie, tak. Masz taką mocną traumę, że to odrzucenie jest coś, co nie możesz podnieść. Tak jakby nie możesz poczuć. Tak bardzo intensywne to jest, że nie możesz tego unieść. Tu się znajdujesz. Tu się znajdujesz naprawdę. Zostaw te idealne związki. Zostaw to, że znajdę kogoś idealnego. Zostaw to. Popracuj nad tym związkiem teraz. Jeżeli ta osoba nie jest okropna dla ciebie, to popracuj nad tym związkiem. To będzie trwało. Ten schemat, w którym jesteś, to, że będziesz pozwalał na to, żeby przekraczali twoje granice, to, że nie będziesz mówił, że coś ci nie pasuje, to, że nie będziesz wystawiał tych granic, to, że będziesz się bał utraty tej bliskości, będziesz robił rzeczy niefajne, żeby nie stracić tej bliskości. Zrozum to, że to będzie trwało jeszcze może lata. Nie możesz przeskoczyć z tego miejsca od razu tam. Nie możesz rozwiązać tego po prostu tak o. Zrozum to, że to będzie trwało. Zostaw te idealne związki, zostaw ten rozwój, te 100 kroków do przodu, gdzie mentalnie siedzisz i myślisz sobie o idealny związek, ja będę idealny w taki sposób. Zostaw to. Ty jesteś tu naprawdę. Jesteś słaby emocjonalnie. Będziesz chodził na siłkę i wzmacniał się. Powoli to będzie trwało. Jak będzie wyglądał twój trening? Jesteś tym mężczyzną, nie? Boisz się tego uczucia odrzucenia.
Przeraża cię. Jesteś w związku. Jak wygląda twój trening? Tak. Dzisiaj przez jedną minutę podejdziesz do swojej kobiety w pewnym momencie i powiesz jej, zbierzesz siłę w sobie i powiesz, wiesz co, to mi nie pasuje za bardzo, jak to robisz. I to cię wystraszy bardzo. To, że to powiedziałeś, to jest twój trening. I ona popatrzy na ciebie i powie ci, co ty powiedziałeś? Że coś ci nie pasuje? Nagle wyskakujesz mi z czymś takim? Może nie powie tak, ale odczujesz taką energię, nie? Że tak, co ty powiedziałeś? I tak może się poirytować twoja kobieta, bo nie jest przyzwyczajona do tego, że coś ci nie pasuje. I w tym momencie, gdy to zobaczysz, to przerazi cię jeszcze bardziej i się wycofasz. Czyli powiesz, a nie jest aż tak źle, tak trochę mi nie pasuje, ale mogę to zaakceptować. Nie przejmuj się tym. I wycofałeś się. I nic się nie zmieniło. Nadal dajesz się wykorzystywać, nadal jesteś w takim samym stanie. Ale co zrobiłeś? Wsadziłeś nogę, chociaż trochę w tą lodowatą wodę odrzucenia. Na chwilę. To jest twój trening. Taki ciężar możesz unieść. To są małe ciężarki, bo jesteś słaby. Nie będziesz zgrywał bohatera i podnosił wielkie ciężary i nie ma nic w tym złego. Jak znajdujesz się w pewnym stanie, gdzie masz traumę, jesteś słaby emocjonalnie, to nie ma tam niskich wibracji. Zrozum to dobrze, nie ma tam niskich wibracji. Nie musisz się oceniać jakoś negatywnie, że o, nie, tu jesteś, tak jak dziecko. Jest słabsze, nie rozumie pewnych rzeczy, to nie jest złe. Po prostu uczy się i wzmacnia się. Tak samo ty. W stosunku do uczucia odrzucenia jesteś bardzo słaby. To będziesz podnosił ciężarki małe i będziesz się wzmacniał i tyle. Nie ma nic w tym złego. To, że się starasz i dobrowolnie wchodzisz w to miejsce treningu i podnosisz ten mały ciężarek na chwilę, to jest nie złe wibracje, tylko bardzo, bardzo dobre. Zostaw ten idealny związek. Tutaj ty masz te małe ciężarki. I będziesz tak robił codziennie. Będzie to częścią twojego życia. Będziesz wsadzał tą nogę w tą lodowatą wodę odrzucenia i będziesz sam dobrowolnie kontaktował się z tym uczuciem odrzucenia. I to będzie twoje życie. To będzie twój trening. I zobaczysz, że to nie jest aż tak trudne. Minuta. Następnego dnia znowu powiesz, wystawisz granicę tej swojej kobiecie. Na chwilę. Wycofasz się znowu. Zacznij się przyzwyczajać do tego, że wystawiasz granicę i się wycofujesz. Zacznij się przyzwyczajać do tego, że powiesz, wiesz co, to mi nie pasuje. I ona powie ci, ej, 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 a mi też nie pasuje. Okej, dobra. I później znowu, i później znowu, i później znowu. Zobaczysz, że z czasem będzie łatwiejsze. To jest twoja siła, to jest twój trening. Zostaw te idealne rzeczy. Tutaj nawet możesz się cieszyć, że masz tutaj pewne zadanie i będziesz się wzmacniał. Tyle.
Nie musisz stworzyć idealnego związku od razu. Nie jesteś tam. Masz długą drogę jeszcze. Jeszcze się sabotujesz. Jeszcze pozwolisz, żeby cię wykorzystali. Jeszcze się zgodzisz na coś, na co nie chciałeś się zgodzić. To się stanie. Przygotuj się na to, to się stanie. To jest częścią drogi. Chodzi o to, żebyś się starał, podnosił te małe ciężarki.